Jeżeli kiedykolwiek interesowaliście się parkurem, zapraszam Was serdecznie na relacje z zawodów organizowanych przez Parkour United. Jak powstała grupa Parkour United?
No, jak się zaczęło? Tak jak wszystko się zaczyna, tak? Pomału, pomału, małymi kroczkami. Zaczęliśmy wszyscy razem ćwiczyć. Trwało to parę lat. No ja w końcu, nie wiem, zrodził się pomysł, żeby stworzyć, nie wiem, jedną grupę, żebyśmy nie ćwiczyli oddzielnie, tylko właśnie, żeby stworzyć jedną nazwę, jeden szyld, pod którym będziemy razem ćwiczyć, to wszystko coś zacznie znaczyć, niż po prostu zwykły, suchy trening dla każdego z nas.
Parkour jest dla nas stylem życia, ponieważ oprócz tego, że trenujemy, możemy udoskonalać siebie w naszych także psychicznych, mentalnych sferach. Znaczy możemy rozwijać się i walczyć z własnymi słabościami.
Parkour jest o tyle wyjątkowy, że możemy go uprawiać tak naprawdę codziennie i zaangażować się w to w pełni, jak w naszą pasję, jak właściwie styl życia, a możemy traktować to jak zupełnie niezobowiązującą zajawkę, czy też po prostu sposób na spędzanie wolnego czasu.
Czy jest to kontuzyjne? No właśnie wiele osób uważa nas wręcz za, no powiedzmy, szaleńców, którzy na dobrą sprawę wychodzą, skaczą coś, nie wiedzą, co robią i mocno ryzykują. Natomiast właśnie nikt nie patrzy na to, że wkładamy w to dużo pracy i każda ewolucja, nawet najprostsza z pozoru, to jest dużo przygotowań, dużo ćwiczeń i no właśnie, i wypadki zdarzają się naprawdę bardzo rzadko. Stereotyp to jest to, że nie wiemy, co robimy i dużo ryzykujemy.
Kto może trenować?
Każdy. Każdy jeden. Nawet ty możesz zacząć już teraz. O, właściwie ograniczają nas nasze chęci i nasza wyobraźnia. Nic poza tym.
A jakie elementy miejsca wykorzystujecie?
Każde, wszystko, co się natrafi, od najprostszej barierki po najbardziej, nie wiem, jakiś wyczynowy, wysoki murek, tak? Czyli wszystko, co znajduje się w zabudowie miasta, jest dla nas do wykorzystania.
Na krótką tak naprawdę mamy zaplanowany już projekt na każdy miesiąc, albo właściwie minimum jeden projekt na każdy miesiąc w tym roku. Z takich fajniejszych i ciekawszych wydarzeń może być to, że otwieram pierwszą w Polsce Akademię Parkour dla dzieci w wieku od 5 do 16 lat. I będą to właśnie takie dedykowane zajęcia dla takich maluchów, które chcą może nie bezpośrednio poprzez parkour, ale przez taki ogólny rozwój z elementami parkour jakoś tam rozwijać siebie i spędzać swój czas.